Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Obalamy Mity. Tym razem kilka słów o pasie neoprenowym używanym przez wielu w celu spalania tkanki tłuszczowej. Jeżeli zapytacie o ten temat trenerów, to zdania są podzielone. Jedni powiedzą, że to bzdura, że zrzucacie tylko wodę. Inni powiedzą, że nie mają zdania na ten temat, a jeszcze inni, że tak, ten pas działa. Literatura fachowa niemalże w 100% milczy na ten temat. Doszukałem się natomiast wielu ciekawych publikacji na ten temat na oficjalnej stronie Narodowej Biblioteki Stanów Zjednoczonych o nazwie PubMed. I tam wpisujecie sobie każde hasło związane z treningiem, fizjologią, biochemią i otrzymujecie niezliczoną ilość prac, publikacji na ten temat wszystkich liczących się na świecie uniwersytetów. Również wiele portali traktujących o treningu fizycznym i jego aspektach przedstawia ciekawe argumenty za i przeciw na temat korzystania z tego właśnie pasa w celu spalania tkanki tłuszczowej. A zatem, czy pas neoprenowy noszony podczas treningu cross, cardio czy też innego w rzeczywistości spowoduje utratę większej ilości tkanki tłuszczowej z brzucha i jego okolic? Pierwszy zdroworozsądkowy argument brzmi, że nie, dlatego że spowoduje on głównie utratę większej ilości wody, bo zwiększy on temperaturę, będziecie się bardziej pocić w tych okolicach, ale ta woda, którą stracicie, wróci po kilku dniach, dlatego że zaczniecie pić wodę, zaczniecie pić inne napoje, przyjmiecie trochę soli w posiłkach i ten kilogram, półtorej stracone podczas tego treningu wróci po kilku dniach. Drugi argument brzmi, pas neoprenowy powoduje kompresję na jelita i żołądek, co poprawia pracę tych narządów, ale niestety jest to również efekt tymczasowy. Czas na kontrargument. Ciepło i podwyższona temperatura okolic brzucha i bioder pozwala przede wszystkim poprawić krążenie w tych miejscach. Zazwyczaj jest ono tam słabe, często upośledzone, zwłaszcza u osób z dużą otyłością brzuszną. Zwróćcie uwagę, że podczas treningu najbardziej rozgrzane są kończyny górne, kończyny dolne i głowa, natomiast okolice brzucha i bioder są lekko ciepłe. Zatem pas neoprenowy noszony podczas treningu pozwala na lepsze ukrwienie tych okolic. Pozwala to uruchomić Wasz depozyt w postaci tkanki tłuszczowej z okolic, które zazwyczaj są słabo rozgrzane. Pomyślałem sobie, że muszę to sprawdzić i spójrzcie na rezultaty. Robiłem cardio 3 razy w tygodniu, 45 minut, przez okres 4 tygodni, bez pasa, będąc na diecie niskowęglowodanowej i zrzuciłem z obwodów około 2-3 cm.
Trenując dokładnie w ten sam sposób przez kolejne 4 tygodnie, będąc na tej samej diecie, ale z pasem neoprenowym, straciłem od 4 do 6 cm z obwodów. Oczywiście powiecie, że aby to doświadczenie było wiarygodne, należałoby wziąć dużą grupę ludzi o podobnym genotypie, w tym samym wieku, obciążyć ich takim samym treningiem, w tym samym czasie i zobaczyć rezultaty. Odpowiedź na pytanie, czy pas neoprenowy działa, pozostawiam Wam, sprawdźcie to sami. A tymczasem subskrybujcie mój kanał, piszcie komentarze, no i oczywiście pamiętajcie o odpowiedniej diecie i odpoczynku. Do zobaczenia.